siedem milionów dolarów za trzydzieści sekund reklamy. Bilety sięgające dwudziestu tysięcy dolarów. Koncerty najsłynniejszych gwiazd i najbardziej kreatywne reklamy roku. A to wszystko w towarzystwie tony skrzydełek i hektolitrów piwa. Czy już wiecie, o czym mowa?
Cześć, jak się ma Twoja reklama?
Z niedzieli na poniedziałek rozpoczęła się The Big Game, czyli nic innego jak Super Bowl.
Remember when the predictions came rolling in? Fourth in the North, Joe and his woes.
Los Angeles Rams zmierzyli się z Cincinnati Bengals, a w przerwie meczu, czyli w tak zwanym halftime, koncert zagrali Eminem, doktor Dre czy Snoop Dogg.
Funny how they all seem to know. But this season was something to remember. Game, puffing my leaf, still touching the beats, still not loving police.
Dzień meczu finałowego zyskał już rozmiary święta narodowego. Za czasów Baracka Obamy poniedziałek po rozgrywkach próbowano nawet ustanowić dniem wolnym od pracy. W samych Stanach Zjednoczonych mecz Super Bowl gromadzi przed telewizorami ponad sto milionów widzów. Podczas tego wieczoru Amerykanie zjadają ponad miliard skrzydełek z kurczaka, około pięć milionów kilogramów bekonu, cztery miliony kilogramów chipsów i wypijają ponad miliard litrów piwa. Jak wyglądał Super Bowl dwa tysiące dwudziesty drugi? Koncerty podczas halftime'u odbywały się w białych, małych mieszkaniach, które wjechały na boisko w ekspresowym tempie, tworząc całą scenografię. Czy to nawiązanie do tego, co było, a od czego chcemy się odciąć? Czyli od pandemii i czasu, kiedy wszystkie koncerty, eventy i wydarzenia miejsce miały właśnie w domach i mieszkaniach, na transmisjach live? Gwiazdami tegorocznego Super Bowl byli artyści, którzy zadebiutowali w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Jakie wydarzenie odbiło się echem po zakończeniu koncertu? Na pewno Eminem, którego uklęknięcie na jedno kolano nie zostało niezauważone na całym świecie. Czy było to zwrócenie uwagi na niesprawiedliwość rasową i brutalność policji? Jego zachowanie według wielu miało być bowiem nawiązaniem do gestu Colina Kaepernicka, który kilka lat temu właśnie w ten sposób sprzeciwił się brutalności i nierówności rasowej amerykańskiej policji. Samo show odniosło niemały sukces. Oceniane jest jako Najlepsze ze wszystkich występów podczas Super Bowl, które przejdzie do historii. To najlepsze halftime show w historii, napisał na Twitterze koszykarz LeBron James. Jednak Super Bowl to nie tylko wielki dzień futbolu i precyzyjnie wyreżyserowany halftime show, ale również święto reklam. W tym roku za pół minuty spotu trzeba było zapłacić nawet siedem przecinek jeden miliona dolarów. Dla porównania trzydziestosekundowy spot emitowany podczas rozdania Oscarów kosztuje reklamodawcę niecałe dwa miliony dolarów. Reklamy przygotowane na tę okazję cechują się pomysłowością oraz ogromnym budżetem.
It's perfect for hard to reach places.
A że reklama to nasza specjalność, przeanalizowaliśmy, czego możemy nauczyć się od amerykańskich wytwórców reklam i stworzyliśmy przegląd najciekawszych spotów reklamowych Super Bowl dwa tysiące dwadzieścia dwa. Marketerzy wiedzą, że reklamy, które najbardziej trafiają do odbiorców, to te, które wzbudzają uczucia i empatię. Z tego założenia wyszli producenci reklamy Kia, która połączyła swoje siły z firmą Petfinder Foundation, zajmującą się adopcją zwierząt. Bohaterem spotu jest pies robot. Spot w dniu meczu został powiązany z wyzwaniem Turnaround Dance na TikTok i kodem Q R, który pozwolił wyszukiwać zwierzęta nadające się do adopcji w okolicy. Kia buduje postrzeganie marki wśród konsumentów jako empatycznej, wrażliwej na cierpienie i szerzącej pomoc. Więc wszystko to, co trafia do serc konsumentów. Przepis na dobrą komunikację gwarantowany. A do tego działanie zgodnie z trendami TikTokowymi i kody Q R, które powróciły do łask. Jedną z najciekawszych produkcji jest reklama Uber Eats, gdzie gwiazdy wgryzają się w przedmioty użycia codziennego, zaskoczone, że nie mogą ich zjeść. Początkowy brak logiki w reklamie tak dezorientuje odbiorcę, że reklama zapada mu w pamięć. A co dzieje się na końcu? Uber Eats and don't eat. Ma to na celu uświadomienie odbiorcy o rozszerzonych usługach Uber Eats, wychodzących poza dostawę jedzenia. A to wszystko, aby zwrócić uwagę klienta na zmianę strategii marki. Firma ClickUp przedstawiła swoją rzeczywistość w osiemnastym wieku, kiedy to planowane były postulaty Deklaracji Niepodległości. Panował nieporządek i dezorganizacja. Oczywiście dzięki aplikacji ClickUp udało się uporządkować cały ten chaos i każdy z ojców założycieli wiedział już, za co konkretnie jest odpowiedzialny. Kluczem do dotarcia do odbiorcy w reklamie było pokazanie czegoś, co wszyscy dobrze znają i co łączy ich jako Amerykanów. Deklaracji Niepodległości. Chaos został ogarnięty dzięki ClickUpowi.
Doritos. Stały komercjal podczas Super Bowl. W tym roku w spocie wystąpiły zwierzęta. Po zjedzeniu rozsypanych w lesie Doritosów rozkręciły się na tyle, że zaczęły rapować w rytm piosenki Push It Salt-N-Pepa. Push It, Push It Salt-N-Pepa to kultowa piosenka, a to pokazuje, że chipsy Doritos to coś równie kultowego. To część kultury. Świetną inicjatywą Planet Fitness była współpraca z Lindsay Lohan, która notabene zasłynęła z frywolnego i niezdrowego stylu życia. W reklamie kontrastowo pokazują, o ile lepsze jest życie Lohan, kiedy zaczęła regularnie ćwiczyć. Pokazali więc realną zmianę w czyimś życiu dzięki swoim usługom. Komunikacja typu: masz problem? Pokażemy Ci, jak go rozwiązać. Zobacz, jak innym się to udało. Przedstawiliśmy i zinterpretowaliśmy najciekawsze, naszym zdaniem, reklamy Super Bowl dwa tysiące dwadzieścia dwa. Te, które najlepiej docierają do odbiorcy, są kreatywne i mają najlepszy przekaz. Co my dostrzegliśmy w tych reklamach? To pokazanie ułatwienia życia klientów marki. Ciekawostek o Super Bowl. Bywało, że krótkie, dwudziestominutowe występy stawały się czasem centrum kontrowersji. W dwa tysiące czwartym roku Justin Timberlake zerwał górną część odzieży piosenkarki Janet Jackson. Transmi-, transmitujące wówczas Super Bowl, e, C B S musiało zapłacić pięćset tysięcy dolarów kary. W dwa tysiące dwunastym roku artystka M I A podczas występu z Madonną pokazała w stronę kamery wulgarny gest. Za to N F L pozwało piosenkarkę na niebagatelną kwotę szesnastu milionów dolarów. Dziękujemy, że zostaliście z nami. Mamy nadzieję, że odcinek przypadł Wam do gustu. Jeśli jesteście zainteresowani reklamą, zarówno online, jak i offline, w czym jesteśmy ekspertami, subskrybujcie nasz kanał i bądźcie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które dla Was szykujemy.